Hej, tutaj mamy jarzębinę. Jarząb pospolity oczywiście, oczywiście dla tych purystów botanicznych i czeremchę. Z obu tych owoców możemy zrobić pyszne nalewki. A dlaczego robimy nalewki? Ja wiem, że ten alkohol jest kontrowersyjny, natomiast zdrowy organizm z niewielką ilością alkoholu sobie świetnie poradzi. A pamiętajcie, że alkohol jest uniwersalnym ekstrahentem, który wyciąga z roślin wszystkie związki, dlatego że związki dzielimy na hydrofilne, czyli te rozpuszczalne w wodzie i wtedy jeżeli zrobimy sobie na przykład napar, macerat taki w wodzie, to one nam do tego maceratu czy naparu przejdą, czy odwaru. Jeżeli zrobimy macerat olejowy, to przejdą nam związki lipofilne, czyli te rozpuszczalne w tłuszczach. Natomiast alkohol rozpuszcza i te, i te, czyli w takiej nalewce leczniczej. Ja nie mówię, że trzeba ją pić szklankami, tylko na przykład 15 ml dziennie, jeżeli wypijemy, to tam będziemy mieć całe dobro płynące z roślin, czyli i związki rozpuszczalne w wodzie, i związki rozpuszczalne w tłuszczach. Tylko musimy pamiętać, że ten spirytus na nalewkę musi mieć 60-70%. To jest takie stężenie, przy którym właśnie wszystkie związki ekstra.